Siema wszystkim, ja jestem devaxes, za to co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem z MCHC jest po prostu mega, ponieważ dobiliście 5000 wyświetleń oraz 650 łapek w górę. Jeśli dobijecie w tym materiale 500 łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcinkiem z MCHC i zapraszam was do grupy Świry VAXESa na Facebooku, link macie w opisie, serdecznie zapraszam, a my lecimy z materiałem.
Bullseye.
O, teraz już będę mógł. Na bank. No jest.
Dobra, to
Siemano.
Chodź.
No jest normalny typek z ligi. Klepać go?
No. Fasowo.
Żydko, a kto to jest ten VAXES?
Plecy. Nie klepiemy się.
Ty, ten DR-eczek, on kurwa nie wiem, jakoś dziwnie klepie. Knoka mają. Ty, ich tu jest kurwa 7 chyba. Gościu, 7 typa. Klepiemy się czy nie?
Nie wiem, widzę, że Knoka grają teorek.
No czemu oni kurwa knoka grają, ty? Przecież jest 7, oni napierdalają knoka na fosa, no kurwa.
Bo są z teamami.
Jednak to nie są te edycje, co się kurwa klepało i...
No.
Jelo.
O, brzydko powiedział, no jak kurde w Minecrafta gra rok.
Gościu, gram dłużej niż ty jesteś na tym świecie.
<laughs> Nie no, nie wierzę, no kurwa.
Typek! Jakie macie kordy?
If there's one downside about living in the centre of the UK, it's the highest rate of radiation on this tiny, pitiful rock.
Chyba nas.
And the fact they never tell you that when your
Porobiłem.
Pod beczkę ucieka, no co za...
bits of skin
Do gildii uciekasz, czy co?
No, w stronę idę. No mnie dwóch goni, ale to takie Steve'y to są, no kurwa, masakra. O, tu jest beka, tej czekaj.
No serio, nie?
<laughs> Nie no, jaka to są świry.
Jaka gildia? Liga?
Liga, liga.
Czuję się jak na skafie.
O, gotowi? 3, 4.
Uśmiech!
Ale...
Wbijamy, wbijamy.
A to są krany jakieś.
Są pejny. A nie, krany, <laughs> siema kran. Widać, że to jakieś krany, kraby.
Kurde, głośno mam Minecrafta.
Dobra, koksa zjadł jeden.
Dobra, każdy po koksie.
To uramy, panowie.
Nie!
Trzeci, trzeci. Stone.
Zjem refa i się wbija.
Strefę założył.
Dobra, jem koksa i się wbijam.
Jakieś stony są. On zjadł koksa czy coś?
Ej, ora.
Dawaj go, dawaj go.
Nice, dawaj, dawaj.
Plecy macie.
Dawajcie tego stona,
Kurde!
Dobra, biorę tego.
tego stona, tego stona. Bo to jest jakiś Steve'ek.
Ja biorę tego krana kraba.
Ja napierdalam tego stona, dawać tego stona, bo to jest jakiś kurwa zjeb.
Dobra.
Dawaj go, sandał.
Dobra, lecę.
Dawaj, dawaj, sandał, dawaj, dawaj, dawaj. Gościu, jedziesz go.
Jestem przy tej wodzie, tej rzece. Gdzie ty, Żydko?
No bije się z Devaxesem.
Ale gdzie? Dajcie kordy.
Nie wiem, jakby ci powiedzieć, czekaj, się klepie. Nie fokusują, to oni się chyba cię znają.
Ojej, do fosy wpadłem.
No, ja mam full focus.
Ej, dajcie kordy. O! Siema, to jest beczka? Nie. Siema.
Steve'ek ucieka. I on ma torsy chyba.
I plecy, plecy!
Dawaj, ej, włączcie PvP raki.
Ej, ten stąd go też dojeżdża.
Nie ma koksa.
Włączyć, mam włączyć PvP, czy nie?
Tak, bo my się musimy knokać.
Nie włączaj na razie. Dobra, włącz.
Włącz. Jak będę chciał wyłączyć, no jak będziecie chcieli, żebym wyłączył, to wyłączę.
Dobra. Uważaj, VAXES, masz <laughs> dwóch. Ten jeden to jakiś...
Dobra, ja gonię tego Maksimatora, bo ten Maksimator ucieka. Jest ktoś za mną?
Ta, typo i ja.
Kurde, trzeba lecieć.
Zabiłem Steve'a.
Ej.
Dobra, idziemy stąd, gdzie są tamci?
Patrz, odwrócił się.
Zajebiście. Refa je.
Co?
Byliście nice.
Drugi.
Jest w cave'ie, w cave'ie jest.
Wiem, widzę.
Chodź.
Ej, ja się biję z tym Maxi coś tam.
Ja biorę tego drugiego.
Ej, ale ten Maximator, Jezus Maria.
Dawać do tego cave'a. Bo on próbuje wyjść z cave'a.
Chodźcie do nas.
O, koksa dead. Chodź, param.
On ora, on zjadł koksa i ora.
Ej, chodźcie do nas.
A gdzie wy jesteście? Dobra, widzimy, widzimy.
Rativa widzę.
Dobra, biegniemy.
Hełm mu poszedł, bania mu poszła. On jest na koksie jest.
Wiem.
Dawać go, dawać.
Pomagają mu, pomagają. Michał PvP wyłącz teraz.
Włącz.
Dobra, pomagam.
Refa zjadł.
Już ora. Gdzie on jest?
Odknokował go.
Nie daj mu, nie daj mu.
Perła.
On nie ma nic wtedy. Jak już rzuca perły, to on nic nie ma. Gdzie on pobiegł? Aj, zbugowałem się jeszcze.
Chodźcie, tu mam typa w cave'ie.
Wyjdź, wyjdź, Jarek, wyjdź!
Dobra, wychodzę. O, widzę go.
Dobra, martwego mam.
Mam
Martwy, martwy, no.
Martwy.
martwego.
Dobra, dawajcie tam. Knoknij szybko ktoś.
O nie, on mi zaorał.
O!
Typy jakieś. Krany.
Dwóch stuny.
Gdzie jesteście?
On coś zjadł znowu.
Ref.
Jak on nie ma życia, VAXES, dawaj, jedziemy go.
Knoknij mnie.
Martwy.
A ja nie ma knoka, nie ma tego, nie
Martwy.
Aha.
można się knokać, wyłączyli.
Dobra, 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 dobra.
Co masz?
Włączcie Olszak, włącz PvP szybko, to jak knoknę VAXESa. Dobra, już beczka jest.
Włączony.
Ale czekaj, bo beczka. Uważaj, bo tu nie wiadomo, czy beczek nie ma. Tu są beczki, VAXES.
Poleciał tam. No, spoko, spoko, poleciał, no, słaby.
Ale słabi oni są. Woda leci.
Dwóch już mam, dwóch już mam.
A jest...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Knoknij mnie ktoś? Aha, dobra, nie, nie ma knoka. On nic, on je same refy.
Bez fajerki, poliżę.
Mama mi dzwoni.
Mam włączyć PvP czy raczej?
Halo? No?
Ej, no mnie tu pięciu dojeżdża.
Devolaja.
I nóżki chcą robić chyba.
Dawaj tego Janusza, Janusza dawaj, dawaj Janusza, zabij go. Kurwa! No, na razie. Buty mu padły.
Ej, odwróćcie się, pomóżcie mi.
Kurwa! Ten Janusz tylko i wyłącznie refy je, nie?
Ej, chodźcie do fosy. Chodźcie do fosy, no. Dojedziemy ich. Bo mi oni koblują, ale tak to easy oni są.
Ja nie mam seta. Hełm już nawet nie jest na czerwonym, ty nie mam użyć na secie.
Nie, zbugowałem się, kurde.